Pan mi się raczej podoba. Nie mogę powiedzieć. Owszem, jak już nie mister Europa, to pewno mister Mazowsze. W dodatku pan jest niegłupi, a co do inteligencji, to na niej lubię się skupić. W mężczyźnie chyba najwięcej. Ale co to, to raczej nie, bo jest taka sprawa, że ja... Ja dla pana czasu nie mam, skąd bym miała brać ten czas, co ucieka i tak trudno go okiełznać. I już wyczerpany temat, nie, nie będzie pary z nas, chociaż para z nas by może była niezła. Zapisany mam terminarz, jakby go obsypał mak. Tak, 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 jakby go obsypał mak. Nawet żeby pójść do kina, też mi często czasu brak. Tak, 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 też mi często czasu brak, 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 brak. Trudno musi pan zrozumieć, może inne znajdą czas, bo ja nie, więc wie pan, w sumie to nie będzie pary z nas, nie będzie pary z nas. I noce też mam zajęte, przeważnie ślęczę do świtu. Myśli tej myśli zawziętej. Jestem myślącą kobietą. I sypiać muszę czasami. A czasem to znowu, wie pan, przyniesie skądś salami i noc mi zarwie ten Szczepan. Szczepan to jakby raczej nikt. Ot posiedział, zarwał, znikł, więc ja dla pana czasu nie mam, skąd bym miała brać ten czas, co ucieka i tak trudno go okiełznać. I już wyczerpany temat, nie, nie będzie pary z nas, chociaż para z nas by może była niezła. Zapisany mam terminarz, jakby go obsypał mak. Tak, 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 jakby go obsypał mak.
Nawet żeby pójść do kina, też mi często czasu brak. Tak, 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 też mi często czasu brak, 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 brak. Zapisany mam sowicie w kalendarzu każdy dzień. Chyba że na całe życie pan by chciał się wpisać weń w kalendarz mój. Na każdą noc, na każdy dzień.